Dzień dobry. W G Kosakowo. Koszujemy gołąbki na drugi lot konkursowy Darłowo. Koszują koledzy, uczestnik W G Jurek Sołtys i koledzy hodowcy z, z oddziału Maciek Pstrąg, Puzdrowski i Rafał Machola. Tutaj oni praktycznie niezawodni w łapaniu, czyli praktycznie koszowanie bardzo ładnie tu przebiega. Jutro gołąbki jadą na sto trzydzieści pięć kilometrów. Przypuszczalny czas otwarcia, otwarcia lotu godzina szósta. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oby dobrze. Nie wiem, czy moje gołębie zakoszuję. Od dwóch dni praktycznie nie otwieram wspólnego gołębnika na oblot, gdyż nie, nie wiem, co się dzieje. Moje z czterdziestu pięciu gołębi po jedenastu, po, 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 po siódm, siedmiu lotach treningowych z kabiny. Wszystko przychodziło, dwóch gołębi było brak. Od wczoraj jakieś Reisefiber poszły w świat. Jest tylko szesnaście. Nie wiem, co się stało. I tu, tu u kilku kolegów coś takiego jest. Nie mam pojęcia, aż się boję wypuszczać wspólny gołębnik. Gołębie są krótko trzymane, nie ma, nie mają maksymalnej karmy, czyli no, powinny się trzymać, a one po prostu odchodzą, się czegoś boją, nie wiadomo czego. Ciężko to mi określić, dlatego tu wspólnego gołębnika tak nie będziemy puszczać, dlatego na następny tydzień będą zrobione też między lotem konkursowym krótki lot na dziewięćdziesiąt kilometrów, który się będzie normalnie liczył do klasyfikacji A S drużynowej, lecz nie będzie to lot opłacany. Będzie to lot, mam, mam nadzieję, że sponsorowany przez jakąś firmę, czy pierwsze gołębie dostaną nagrody sponsorowane. <clears throat> A my wtedy na następny tydzień lecimy prawdopodobnie w wtorek, środa ten krótki i sobotę, jeżeli te pogody się utrzymają, tak jak teraz planują i tak jak ja miałem zaplanowane, no to lecimy w sobotę już tam sto, bodajże w zależności od pogody, od stu pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu kilometrów. <clears throat> No i tak to będzie wyglądało. Czyli na dziś praktycznie wszystko. Później zaplombujemy jak zwykle kabinkę. Jeszcze tam paru kolegów przywiezie, parę jakichś gołąbków, żeby tam trenują razem z nami, ci, którzy nie polecą w tym roku w oddziale. I, no i zaczniemy. Jutro się widzimy, jutro się usłyszymy. Na miejscu puszczenia ma być też uczestnik, czyli Wiesiek Gaczyński, tam mieszka niedaleko i będziemy praktycznie to wszystko robić tak jak do tej pory. Do usłyszenia, dobry lot.